Cześć, siemanko, z tej strony TrawQ. Będziemy dziś otwierać opening trzech małych skrzynek albo więcej, jak się uzbiera jednego megaboxa za 7000 pucharów. Z nami dziś nikogo nie ma. No to chyba się będziemy brać za opening. Oczywiście to jest na koncie kolegi, bo tu mam te chesty. Dobra, jedziemy. Do Bulla i do 8-bit. No i proszę, mamy B. Jest. Mam nadzieję, że coś jeszcze trafimy. Dobra, zagramy jedną gierę. Dobra, niech będzie, bo. Dobra, na solówach. Jedziemy! Niedługo się pojawi jakaś piosenka, może nie tak krótko, ale może niedługo się pojawi. O nie. O nie, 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 nie. Przegrana, a jakby to inaczej. Oczywiście gra działa mi na nerwy, bo jakby to inaczej. Ale w sumie zagramy Setobi. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Dobra, gramy. O, mój piesek. Nie, Mika, Mika, nie! Na łóżko mi weszła. Skubana mała weszła mi na łóżko. Ojejciu, dobra. Wiecie co? Od razu otworzymy sobie tego megaboxa. Albo wiecie co? Poznajcie moją siostrę cioteczną. Nazywa się Kiki. Chodź tu, Kiki.
3, 4.
No już.
No cześć, TrawQ.
No cześć, Kiki. Dobra, otwieraj mi tego megaboxa. Będzie szóstka? Nie, piątkę mam. Ale dziś. O, dobrze, Kiki. Dobra, to będzie chyba koniec tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Pa i cześć.